Piękni drodzy goście oraz najpiękniejsza, od dziś w końcu oficjalnie połączona w jedną rodzino Dzik Tarabuła.
Oni, nas, oni się zaśmieją!
Widzę, jak mój syn, menadżer wielu tematów, człowiek obrotny i posiadający łatwość delegowania pracy do innych, nagle sam znalazł się w centrum delegacji i musi nieraz dwoić się i troić przy Oli kontroli.
Zostajecie mężem i żoną.
I'm moving on, hey, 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 I'm moving on, hey, got nothing left to say. Let's be on my way, best of luck. I'm moving on up, I'm moving on.
Jest to cudowna przygoda obserwować was od samego początku, kiedy jeszcze śluby nie były nikomu w głowach.
Jestem absolutnie wzruszony, roztrzęsiony, ale chyba najbardziej szczęśliwy. I to nie z powodu faktu, że jestem w stu procentach odpowiedzialny, że ten ślub się w ogóle odbył.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi. Szczęśliwi, przepraszam.
I'm moving on, hey, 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 I'm moving on, hey, got nothing left to say. Let's be on my way, best of luck. I'm moving on up, I'm moving on.
Jest takie pytanie w protokole przedmałżeńskim, czy gdyby w małżeństwie występowały trudności, to co wtedy zrobisz? I wiecie, co odpowiedzieli? To ich spytajcie na weselu.
Ja, Jan, biorę ciebie, Aleksandro, za żonę i ślubuję ci
miłość, wierność i uczciwość małżeńską
oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci.
I uśmiecham się pod nosem, gdy słyszę, jak Janek bezradnie stara się wybrnąć z trudnych, a czasem nawet błahych sytuacji, nerwowo pytając: no ale o co ci chodzi, Pusiu?
Ola, wyjeżdżając do Stanów, myślała, że tam wszyscy mieszkają jak w rodzinie Carringtonów, ale bardzo się rozczarowała. Zrozumiała, że to ona mieszka w rodzinie Carringtonów.
Wznieśmy dzisiaj toast.
Ola i Janek są już małżeństwem. To nowa, ale nasza rodzina.